Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w pierwszym vlogmasie! Moja ulubiona pora roku, zima, święta już tutaj są. Witaj, wita, witajcie, witajcie kochani pierwszego grudnia! Jest to najpiękniejszy czas oczekiwania w roku. Czekam również na ten czas już od dwudziestego któregoś października, od kiedy rzeczy świąteczne pojawiły się w sklepach. Więc dzisiaj idziemy na zakupy i kupimy parę fajnych drobiazgów świątecznych do ozdoby dziś naszego tutaj domu. Będę w tym roku ozdabiać dwa domy, jeden Jawor, drugi Wrocław. I no zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie, jeszcze jest ten jarmark we Wrocku, także na pewno będę kogoś zapraszać do siebie, także też będziemy jakieś szykowanka, różne ozdóbki i takie rzeczy. Ja jestem królową pierdół, także <laughs> zapraszam Was na e, tour po sklepie, gdzie będziemy oglądać, co ciekawego, świątecznego możemy znaleźć w sklepach.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Jak widzieliście po wcześniejszej przebitce, e, zaczynamy Black Friday'owo zakupowo, więc e, rozpakujemy wszystkie paczki, jakie kupiłam w ostatnim czasie e, na Black Friday. No i będziemy dekorować dom, więc pierwszy odcinek zapowiada się już mega dawka świąt, także serdecznie Was zapraszam. No i kochani, już jestem, jak widzicie, wielka torba z Pepco za mną, także zaczynamy haul. E, tutaj też mam prezenty, ponieważ ja już prezenty, ja już magia świąt, wiecie, koniec października, Oliwia zaczyna kupować prezenty. Nie będę ich tutaj pokazywać, pokażę je w ostatnim odcinku prawdopodobnie, żeby nie robić spoilerków, ponieważ nie lubię psuć niespodzianek. E, przejdźmy więc do dekorowania domu. Pierwszą taką dekoracją e, były Takie oto dwa ogromne talerze. Merry Christmas. Ja bardzo, bardzo, jeśli chodzi o dekorację stołu w mojej kuchni, jest to taka rzecz dla mnie must have. Ona musi być, więc nie miałam takich talerzy. Dwa wielkie talerze takie dekoracyjne z Pepco za dziesięć złotych. Jak coś, to ja to nazywam talerzami, nie wiem jak wy to nazywacie, takie podkładki i dwie takie zwykłe białe, żeby wiecie, co za dużo to niezdrowo, ja tak nie lubię, ja lubię mieszać bardzo kolorystykę. To jest w cenie ośmiu złotych za dwie takie podkładeczki do stołu. Jakby co, tu nie będzie wszystkich dekoracji. Te, które mam, to prawdopodobnie, o których nie mówię, są z Rossmanna z poprzedniego roku albo z Pepco dwa lata temu. Także jeśli czegoś tu Wam brakuje, to przepraszam, ale prawdopodobnie kupiłam to już rok temu. E, dobrze, kochani, oczywiście kupiłam w Pepco te lampki świąteczne. One są przecudne, jak widzicie. E, takie malutkie śnieżki, one są w cenie piętnastu złotych i wszyscy mówili, żeby lecieć. Oczywiście pamiętajcie o bateriach, bo ja zawsze zapominam, e, ale w tym razem pamiętałam, żeby też baterie e, były kupione. Dobra, dalej. Kochani, co my tu mamy? No właśnie, baterie do tych lampeczek. W Pepco teraz właśnie były takie sweterki, więc też kupiłam sobie taki sweterek, żeby nagrać kolejnego jakiegoś vlogmasa, żeby wiecie, poczuć tę magię świąt. Te sweterki są w cenie pięćdziesięciu złotych i wyglądają tak, są przecudne. Kupiłam sobie i Miłoszowi i więc następne jakieś zdjęcia czy coś na vlogmasach pojawią się pewnie w tych sweterkach. E, więc przejdźmy do dekorowania domu na święta. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Dobrze, kochani, to tak się prezentują właśnie te rzeczy świąteczne. Tutaj pomocnik świętego Mikołaja również będzie pakował, w sensie preze-, ładnie dekorował dom. E, także tak to wygląda. No to jedziemy z prezentacją. Jeszcze mam część rzeczy w szafce, zaraz wyciągnę. Nawet patrzcie, jaki uroczy papier toaletowy. Ja przepraszam, że ja się takimi rzeczami zachwycam, ale tu są takie słodkie na łyżwach jeżdżą takie miśki małe. Dobrze, kochani, to teraz Was zapraszam na dekorację mojej kuchni, więc e, zapraszam. Tak się prezentuje stół teraz.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
Kochani, mam jeszcze jedno pudło. Właśnie tak myślałam, że coś mi brakuje. Zapomniałam jeszcze o jednym pudełku, gdzie większość rzeczy jest, ta choineczka akurat z Rossmanna, ale miałam, mam też takie fajne rzeczy do kuchni z Fern Sklep, ponieważ rok temu kupiłam Fernboxa świątecznego. To jest sklep handmade z takimi rzeczami też em, dla czarownic, mogłabym powiedzieć. No i oni właśnie robili też takie przepiękne drobiazgi i ja mam te drobiazgi z kupione rok temu. W tym roku też będziemy otwierać kalendarz adwentowy od Fern Sklep i tego się mega nie mogę doczekać, powiem Wam szczerze. No, na ścianie obok lodówki tutaj o, <laughs> zawisła taka oto cudna deseczka. Tutaj też już zrobiłam taki bajer, gdzie sobie odpalam lampeczki. Tutaj mam takie oto wieszadełko maleńkie. To jest w ogóle medal mojego brata. I mam zamiar je sobie tu o zawiesić.
Audio Jungle.
Resztę, resztę laseczek mam w planach zostawić do pakowania prezentów. Na pewno też się przydadzą.
Audio Jungle.
I tutaj jeszcze mamy rzeczy, które zostały do mojego pokoju. No, tak się prezentuje. Tutaj macie moją pracownię i to jest pracownia właśnie mojego sklepu, więc położymy sobie Xmas. Tu są wszystkie kalendarze, paczki jeszcze nie wysłane i tak dalej, i tak dalej. Mała, mała zmianka, kochani. Tutaj postawiłam kwiatka. Wiecie co? Zielony parapet. Powiem Wam szczerze. Przesłali mi rozbitą doniczkę. Bardzo źle była zabezpieczona, plastikowa doniczka się rozbiła. I powiem Wam, że albo wysłali mi kwiatka z grzybem, albo jest coś nie ok. Ja go jeden dzień wsadziłam do ziemi i patrzcie, jak on wygląda. Coś jest nie tak. Poradźcie, bo może to ja coś źle zrobiłam. No ale ten kwiatek już tak miał, kiedy ja go dostałam. Strasznie poturbowany był w paczce. W ogóle paczka była poturbowana, więc tak trochę smutno. E, no i no doradźcie coś, może ja coś źle robię, nie wiem, naprawdę, bo przesadziłam go do ziemi. No i tak miałam nadzieję, że odbije, no i czekam, <laughs> aż odbije, ale te parę dni tak, tak nie bardzo, marniutko to wygląda. No i tu Sansevieria, bo ogólnie ja zostawiłam same kwiatki, tam macie w tle e, pieniążka, które są bezpieczne dla kotów, ponieważ kicie nie mogą e, tam większości tych popularnych kwiatów jak monstery i tak dalej. No, zostały mi jeszcze te dwie choineczki i ten dzwoneczek do powieszenia. I to będzie na tyle. Aha, no i muszę te duże lampki powiesić, ale powiem Wam, że będę miała chyba problem z nimi.
Dobra, kochani, lampki są piękne, ale niestety sama nie dam rady ich powiesić, więc poczekam na kogoś, aż chłopaki przyjadą z weekendu i wtedy zawiesimy i pokażę Wam efekt końcowy. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się spodobało taka, wiecie, drobna dekoracja. Ja w tym domu nie spędzam świąt, od razu mówię. Ja w tym domu po prostu chcę poczuć gdzieś tam drobną magię świąt i mam nadzieję, że ta magia gdzieś się właśnie tutaj pojawiła. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam już niedługo, będzie też drugi vlogmas z polecajkami prezentów dla medyka. To też taka tradycja, którą praktykuję co roku, więc zapraszam serdecznie. Ojoju, ale kichnęłam. No.